W będzińskich szkołach powstały kolejne zielone pracownie. Na ich utworzenie placówki otrzymały dofinansowanie w łącznej wysokości ponad osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych.
Ja się cieszę, bo to kolejny sukces będzińskich, będzińskiej szkoły, tak, która dołączyła do tego zacnego grona tych szkół w mieście, które już posiadają tą najnowocześniejszą, że tak powiem, technologię, właśnie do tego, żeby te lekcje były po pierwsze coraz bardziej ciekawe, tak, żeby młody uczestnik tych zajęć, mam tu na myśli uczniów, tak, w sposób miły, sympatyczny, ale też jak najbardziej nowoczesny mógł skłębiać nowe tajniki swojej wiedzy.
Nowoczesne pracownie ekologiczne powstały w ramach konkursu zorganizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
To już jest obecnie trzecia edycja. Teraz zamykamy, finiszujemy drugą edycję. W trzeciej edycji również będzie mnóstwo zielonych pracowni, natomiast dzisiaj jesteśmy w drugiej, jeszcze czeka nas jedna, ale każda kolejna otwierana ekopracownia zachwyca.
Wśród zwycięskich projektów znalazł się między innymi ten przygotowany przez Szkołę Podstawową numer dziesięć. Zanim goście obejrzeli ekopracownię, uczniowie szkoły wprowadzili wszystkich w temat przewodni nowoczesnej sali dydaktycznej. Przekraczając próg tej pracowni, przenosimy się do niezwykłego świata morskich głębin.
Mamy wspaniałych nauczycieli, którzy potrafią zachęcić dzieci, ale to nie wszystko. Potrzebowaliśmy jeszcze właśnie tego wspaniałego otoczenia, no i myślę, że nam się udało. Każdy, kto wchodzi teraz tutaj, no to jest pod ogromnym wrażeniem. Myślę, że chociaż odrobinę wprowadzamy go w ten świat morskich głębin, oceanów i mamy nadzieję, że naprawdę dzieci to docenią i jeszcze z większym zapałem będą chciały się uczyć i zdobywać wiedzę i ekologiczną, i przyrodniczą, i myślę, że geograficzną również.
W równie nowoczesnych warunkach już od września zajęcia przyrody będą prowadzone w szkole podstawowej numer cztery. Znajdująca się tu pracownia nosi nazwę Biedroneczka.
Ale nie tylko, jak Państwo widzicie, biedroneczki, bo mamy również patyczaki, modliszki, listce, także hodowla tutaj różnych owadów będzie kontynuowana w naszej pracowni. No i oprócz tego mnóstwo różnych tutaj zgromadzonych, prawda, pomocy dydaktycznych, z których dzieci będą mogły korzystać w różnym wieku, od naszych przedszkolaków, bo takie też mamy w szkole, oddziały przedszkolne, aż po przyszłe klasy siódme i ósme.
Ostatnią szkołą, w której powstała zielona pracownia, jest Miejski Zespół Szkół numer dwa w Będzinie. W tej ekopracowni uczniowie mogą korzystać z nowoczesnego sprzętu elektronicznego, ułatwiającego poznanie i zrozumienie świata.
W naszej pracowni znajduje się nowoczesna tablica multimedialna z rzutnikiem, laptop, aparat fotograficzny trzysta sześćdziesiąt stopni, Plus mikroskop elektroniczny podłączany pod tablicę multimedialną. Występują tutaj też zestawy do badania gleby, badania powietrza i badania wody.
Na terenie naszego miasta działają już inne ekopracownie. Nowoczesne i interaktywne sale lekcyjne funkcjonują już w Szkole Podstawowej numer sześć, w Miejskim Zespole Szkół numer jeden, w Gimnazjum numer jeden oraz Szkole Podstawowej numer osiem. Martyna Daczkowska, Kanał dziewięćdziesiąt dziewięć.